Dzień dobry, kochani. Dzisiaj mam Wam do przekazania ważną wiadomość. Na razie powiem tylko tyle, że szykują się wielkie zmiany.
Flying to heights you'll never see, like a red tights and your degree. Lay down at night, my bed's not free. No, my bed's not free.
My właśnie wybieramy się z domu. Tak naprawdę chciałam tego vloga nagrywać od rana, ale zaatakował mnie mój katar i dopiero teraz udało nam się jako tako wykaraskać, ale są tego też dobre strony, ponieważ właśnie wypada czas drzemki chłopców, a najlepiej na drzemkę zasypiają, jak wsadzamy ich do auta i jedziemy do jakiegoś miejsca, więc fajnie, bo zaraz na tą drzemkę właśnie zasną. I problem będzie z głowy, bo nie potrafimy ich usypiać na drzemki. Straciliśmy tą umiejętność po prostu. Dziadek potrafi, w przedszkolu potrafią, a my niestety nie. Więc po prostu w weekendy, w godzinach, kiedy ta drzemka wypada, wsadzamy ich do auta, jedziemy gdzieś i oni tą drzemkę mają w aucie. Proszę mnie nie oceniać.
Patrz. To, kaka.
Jedziemy? To do taty biegniemy, do auta.
Nie.
Można już iść, nie ma już auta. Chodź, biegnij do taty.
Jest ota.
Nie ma, kochanie.
Jest ota.
Chcesz iść z mamą za rączkę?
Nie tutaj.
Tutaj, dobra. Plan się udał, dzieci śpią. Także mam teraz chwilę, żeby Wam tutaj wszystko powiedzieć, rozwiać wątpliwości. News jest taki, że się wyprowadzamy. I plan był taki od grudnia. Już pamiętam, że robiliśmy live'a na Sylwestra i wtedy w planach była już wyprowadzka za granicę, do Irlandii. I nie mówiliśmy oczywiście o tym, bo nic nie było dopełnione, ale w pracy już powiedziałam oddziałowej, że no będzie taka sytuacja, że lada chwila zabraknie mnie na oddziale. Powiedziałam kilku zaufanym osobom, po czym wszystko wzięło w łeb i jednak ta wyprowadzka do skutku nie dojdzie. Ale to, że się wyprowadzamy, się nie zmieniło, ponieważ kupiliśmy ziemię. I właśnie na tej ziemi w tej chwili stoję. To nie jest jeszcze nasze, bo jeszcze nie podpisywaliśmy ostatecznych dokumentów u notariusza. To będzie w przyszłym tygodniu, ale no jesteśmy już dogadani. Pieniądze czekają. Po prostu obecna właścicielka tej działki musi jeszcze zdobyć ostatnie papiery I działka będzie nasza. Będziemy budować dom. Oczywiście nie wydarzy to się zaraz, lada chwila. To będzie bardzo długi proces. Nastawiam się na jakieś 3 lata. Być może zaskoczę się i będzie szybciej, ale oczywiście warto nastawić się jednak na dłużej. Mam nadzieję, że nastawiam się na dłużej, że to nie będą 3 lata. Mamy jakiś tam plan, ale wszyscy wiemy, że z budową domu jest tak jak ze wszystkimi dziedzinami życia, jak z invitro. Musieliśmy się wszystkiego po drodze dowiedzieć, wyspecjalizować, nauczyć i tak będzie tak samo z budową tego domu. Będziemy musieli wszystko sami zdobyć wiedzę, sami nauczyć się co i jak. I wtedy dopiero jakoś na sam koniec, jak już staniemy się specjalistami, to dom powstanie. Oczywiście w kwestię też wchodzą fundusze. Najpierw będziemy sprzedawać nasze mieszkanie. Bardzo często dostawałam pytania, co z remontem, co z remontem, co z remontem. Nie chcieliśmy robić remontu, bo najpierw planowaliśmy go zrobić pod siebie, ale potem jak okazało się, że będziemy się wyprowadzać, na początku z Polski, a potem, że z mieszkania, no to planujemy po prostu to mieszkanie już odświeżyć, nie pod siebie, tylko po prostu pod sprzedaż. I tym się będziemy zajmować na początek, jak już tutaj wszystkie formalności a propos kupna działki zrobimy. No i później zobaczymy, co dalej. Zobaczymy, jak się nasze losy potoczą i jak to będzie wyglądać. Na pewno będziecie o wszystkim dowiadywać się na bieżąco. Jeszcze Wam tylko pokażę. Tam widzicie taki słupeczek, to jest początek naszej działki. Tu jest nasza działka, tu jest auto i tu jest drugi słupeczek zaraz za autem, gdzie jest koniec. Nasze 10 arów. Na razie to głównie pokrzywy i trawa, ale coś tu będzie powstawać. Z czasem, powoli. Najpierw musimy sprzedać nasze mieszkanie. Dzieci dalej śpią. Mam nadzieję, że ja ich nie obudzę tym moim teatralnym szeptem. Jedziemy na kawkę do przyjaciół. Będziemy mieć teraz do nich bliżej. Kiedyś, za 3 lata. Bo mieszkają całkiem w okolicy naszej działki. Także napisaliśmy, że jesteśmy w okolicy i czy może kawka. I nas zaprosili, także jedziemy. Ale zajechaliśmy jeszcze do sklepu, żeby tak coś może dzieciom kupić. I zasugerowałam Marcelowi, żeby to były jajka niespodzianki, ale zobaczymy, czy się mojej sugestii posłucha, bo coś tam marudził. Wraca. Drzwi się otworzyły od sklepu, ale chyba to jeszcze nie on, chyba jeszcze stoi tam w kolejce.
Myślałam, że może po weekendzie obecna właścicielka działki już ogarnie te papiery i będę mogła Wam powiedzieć, kiedy ta działka rzeczywiście będzie tak w 100% nasza, ale wiemy, jak działają urzędy, nadal czekamy. Ogólnie mamy teraz mega, mega stresujący czas. W pracy jest wiele zmian, więc praca też jest dla mnie stresująca, mimo że pracuję w tym szpitalu od lat. W tym momencie to jest zupełnie nowy szpital, zupełnie nowy oddział. Wiele zmian się szykuje, jak wiemy, nikt nie lubi zmian, bo zmiany są stresujące. Do tego wszystkiego za troszkę ponad 2 tygodnie mam egzamin państwowy w Warszawie, co sami rozumiecie, że delikatnie mnie stresuje. Do tego wszystkiego jakby życie codzienne, bliźniaki, wszystko to, co się dzieje, jest samo w sobie stresujące. Także jest jak jest i do tego wszystkiego zaplanowaliśmy, że kupimy działkę i zaczniemy budowę domu. Także będziemy teraz bardzo intensywnie dbać o naszą relację, bo to jedyny bastion, który został na tym całym po prostu świecie, na tych płaszczyznach wszystkich, gdzie się tylko nie obrócę, jest stres, więc zostaliśmy w tym wszystkim tylko my. I jak my będziemy się trzymać razem, to jakoś damy radę przebrnąć przez to wszystko. Także właśnie godzinka 14, idziemy na szybką randeczkę. Mąż zamówił stolik, zamówił jakieś jedzonko, już nam przygotowują, także biegniemy, porozmawiamy ze sobą, a potem idziemy po nasze bąbelki i idziemy z nimi do fryzjera. Także dzisiaj chciałabym powiedzieć, że z bobasków staną się znowu chłopaczkami, ale oni po obcięciu włosów wyglądają młodziej. <laughs> Buźki się robią jakieś takie bardziej urocze, bardziej pulchne, także oni na doroślejszych wyglądają teraz, a jak ich obetniemy, przynajmniej tak było ostatnim razem, gdzieś miesiąc temu. No ale zobaczymy. Zobaczymy i wy też zobaczycie, także zabieram was do restauracji, tam jeszcze kilka słów wam powiem o tym, co się teraz dzieje z tą działką, z tym domem, jakie mamy pierwsze problemy, bo oczywiście działka jeszcze nie jest nasza, a pierwsze problemy już się pojawiły. W ogóle kompletnie nie potrafię układać tych włosów. W mojej wizji wygląda to tak, że one się wszystkie zawijają do środka, ale tu mi się robi jakiś dziwny loczek, tu mi się robi jakiś dziwny loczek, no jest dramat. Dzisiaj idziemy do mojej fryzjerki, także ona zobaczy ten dramat i ja się poważnie zastanawiam, bo ogólnie fryzura mi się podoba i chciałam się już tak obcinać, ale jak ja mam się denerwować codziennie, każdego dnia rana i przed każdym wyjściem, to ja już chyba wolę znowu zapuszczać włosy, bo jednak z długimi jest delikatnie łatwiej. Także nie wiem, może się nauczę, bo ja do fryzjera idę jeszcze za parę tygodni. Może się nauczę, ale Na razie to mnie denerwują po prostu te włosy, bo nie wiem, co mam z nimi zrobić, a tu się jakieś dziwne loczki za każdym razem robią. Mąż tam jeszcze wybiera jakieś napoje.
Piwo, wiesz?
Jedzonko już jest. Taki omlecik, taki makaronik.
Herbatkę. Chcesz jakąś kawkę?
Nie, chyba nie. Chyba nic nie chcę. Musimy jechać po dzieci i jechać do fryzjera, bo mamy no już lada chwila. <laughs> A wkopaliśmy się w takie korki, że mega długo tutaj jechaliśmy. Także niestety później Wam opowiem o wszystkich problemach, które już nas spotkały, mimo tego, że właścicielami działki jeszcze nie jesteśmy, bo teraz nie ma kompletnie na to czasu, teraz czas na jedzonko. Okej, zjedzone, jedziemy po dzieci i do fryzjera. Tutaj w krzaki idziemy, bo zaparkowaliśmy po prostu na ostatnim wolnym miejscu. Wszystko zajęte, wszystko po prostu korki, dramat. Rozkopali nam cały Gorzów, więc dojechać gdziekolwiek jest naprawdę wyczyn. No i znowu nie mam czasu Wam opowiedzieć o tej sytuacji, także chyba już wieczorem po fryzjerze, bo jest już autko, tylko przedrzeć się przez liście. O, i wsiadam. Dobra, stoimy w korkach, więc spokojnie, mam mnóstwo czasu, żeby do Was pogadać. A więc pierwsze problemy, które pojawiły się dla nawet nie właścicieli działki, to w papierach, które mają jakąś nazwę, mężu, jak to się nazywa?
Warunki, decyzja o warunkach zabudowy.
Decyzja o warunkach zabudowy. W naszej decyzji o warunkach zabudowy jest wpis, że nasz budynek, czyli nasz przyszły dom, musi zajmować maksymalnie 14% działki.
Znaczy, bo to była wydawane na decyzję na wszystkie działki jakieś przed podziałem i to jest wyliczone tak o sobie, a później trzeba wnioskować o konkretny dom, czy ci gmina pozwoli.
Tak. No i jeżeli nie jesteśmy właścicielami tej działki, to możemy wnioskować, ale taki wniosek kosztuje 600 zł, więc tak, więc no pani nie będzie trzymała dla nas tej działki 3 miesiące, aż dostaniemy decyzję.
A to i tak czeka się 3 miesiące.
Także postanowiliśmy zaryzykować i po prostu kupujemy.
Nie no, bo raczej nie ma problemów, ewentualnie będą, bo, <laughs> ale raczej nie ma, no. Tylko to jest po prostu głupie, że gmina ci może powiedzieć, no nie, jakby nie, chcesz wybudować dom, ale my nie pozwalamy, bo tak chcemy, bo w zasadzie mamy takie prawo, żeby to powiedzieć.
Raczej nie ma problemów. No tam jest ogólnie dużo wpisów, jest kąt nachylenia dachu, jest kolor dachu, jest bardzo dużo jakby wytycznych a propos domu. No i cała reszta jest ok, tylko jedyne co, no to te 14% działki, bo my chcemy większy dom niż 14%. No 14% to ewentualnie mógłby być dom, ale jeszcze garaż, więc też nie mógłby być.
Nie, nie mógłby być 14%, bo 14% w sensie, że budynek zajmuje, to użytkowej miałby 70 metrów.
No mówię, że ja rozumiem, ale mówię, że gdyby co, to możemy się zgodzić na dom. Ja rozumiem, co jest napisane w papierach. Dlategoż ryzykujemy I kupujemy te 14% i będziemy wtedy wnioskować już jako właściciele. No i będziemy czekać. A że nam się nigdzie nie spieszy, to możemy sobie czekać, ale no jest jakiś tam delikatny stresik, że jednak to ryzyko będziemy podejmować.
She left her home to find where she belongs. Her mother's scared to leave her all alone. But she got time and she knows what to figure out. This ain't in a dream, a place where it seems that love will come around. So don't stay, you regret it all too much. Just wait, I will find you someday. So the same, yeah, she does not know that everything she got, she got from her. You got time, and you know what to figure out. This ain't in a dream, a place where it seems that love will come around. So don't stay, you regret it all too much. Just wait, I will find you someday.
Jesteśmy już w domku po fryzjerze, byliśmy jeszcze na placu zabaw, ale z placu zabaw chłopcy średnio skorzystali, raczej głównie zajmowali się gonieniem gołębi. Ja zaraz się muszę szykować do pracy, bo dzisiaj idę na nockę, ale wydaje mi się, że już wszystko Wam powiedziałam o tej naszej działce. No tak jak mówię, pojawiły się jakieś tam pierwsze problemy, na razie niewielkie. No ale zobaczymy, jak to będzie. Rozglądamy się za projektem, no bo musimy wnioskować już o konkretny dom, konkretny projekt, także myśleliśmy, że ten wybór projektu mamy jeszcze czas. Jednak okazało się, że już zaraz, już teraz będziemy musieli jakiś tam mniej więcej projekt się zastanowić, który byśmy chcieli. No i ten projekt będziemy wnioskować do gminy, czy możemy taki dom sobie postawić. No i na razie tyle.
Punktem kolejnym będzie remont, taki po prostu odświeżenie naszego mieszkania. Głównie chodzi o salon, który po prostu ściany potrzebują odmalowania i gdzieniegdzie mamy powypaczane panele, więc chcemy też po prostu nowe panele założyć. I na razie tyle. Może w międzyczasie coś się gdzieś jeszcze podnajduje. No i później foteczki, mieszkanie na stronę i czekamy. Jak się sprzeda, wyprowadzamy się i zaczynamy budowę. Ale myślę, że do tego czasu jeszcze upłynie wiele, wiele miesięcy. Nie sądzę, żeby to mieszkanie się sprzedało jakoś błyskawicznie. Też nie wiem, kiedy się zabierzemy za ten remont, bo tak jak Wam mówiłam, za 2 tygodnie troszkę z kawałkiem mam ten egzamin, więc na pewno nie będziemy się ładować w remont przed nim. Jeszcze w ogóle tego nie dodałam, ale Marcel poszedł znowu na studia, więc wszystkie weekendy jestem znów samotną matką, bo Marcel jest na uczelni, co dodatkowo jest kolejnym stresogennym elementem, ponieważ w weekendy na przykład mam często wizyty laktacyjne albo dyżury i bąbelki. Nie ma ojca, nie ma matki, co zrobić z dziećmi? Na ten weekend podrzucamy je na kilka godzin do mojej koleżanki. Ten miesiąc już mamy ogarnięty, ale co z listopadem? Nie wiem, nie wiem, po prostu gdzie się nie obrócić, tam jest sytuacja, którą można się zestresować. Więc mamy naprawdę bardzo, bardzo intensywny czas. Mam nadzieję, że jakoś się to wszystko unormuje i zostanie nam tylko stresować się budową domu. Dzięki, kochani, że byliście dzisiaj z nami. Pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o lajkach, o komentarzach. Ja staram się wszystkie komentarze czytać, odpowiadać, jeżeli oczywiście jest tam na co odpowiadać. Chciałam powiedzieć też, że wróciliśmy już jako tako do normalności po tych ponad 3 latach i chcemy też wrócić do regularnych vlogów. To zawsze była środa, więc będzie to środa, ale jeżeli chodzi o godzinę, to jeszcze się zastanawiam. Także piszcie koniecznie, w jakich godzinach oglądacie nasze vlogi. Czy to jest z samego rana do śniadanka, czy to jest koło 12 do kawki, czy może to jest po powrocie z pracy koło 15, 17, a może jest to późny wieczór, godzina 21, 22, jak położycie spać wasze dzieci. Dajcie znać, bo zależy mi jednak, żeby te vlogi pojawiały się w tym czasie, kiedy najwięcej osób je ogląda, bo wtedy algorytm puszcza je dalej. Dzięki, kochani, trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w środę. Cześć!